Siemanko, moi drodzy widzowie, zobaczcie, jaki piękny widoczek. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że mnie słychać i widać. Boże, zmachałem się po tych schodach, łażąc tutaj. Byłem właśnie w ambasadzie załatwiać sobie paszport. Na godzinę trzynastą pięć miałem. Byłem wcześniej, tam dwadzieścia minut, ale miałem siedemdziesiąty ósmy numerek, czyli tam godzinę sobie dłużej poczekałem. Obsługa fajna, wszystko poszło sprawnie. Teraz wędruję sobie do jakiejś restauracji gdzieś na obiad, zjeść na szybko, bo jest, no bo jestem już głodny, nie? Później do chałupy, żonie coś tam przygotować albo coś jej wezmę na wynos. No jestem dzisiaj zabiegany, powiem wam. Rozmowy o robotę będą w przyszłym tygodniu. Z polecenia mojego szefa polecił mnie kilku piekarniom. W porządku się zachował, naprawdę nie mam co narzekać. Muszę zwolnić trochę, bo dostanę zawału. Zobaczcie, tak sobie możecie popływać po Tamizie. Proszę bardzo, o. Takimi stateczkami. Widoczki takie, no fajne, nie? Nie to co na Harlesdenie i na Stonebridge. Wygląda to całkiem, całkiem sympatycznie. Słynne koło, Big Ben i tak dalej, i tak dalej. Pewnie znacie to. Nieraz wam pokazywałem, będzie trochę odcinków łażonych. Może będzie piekarnia, w której będę mógł kontynuować rozkminę. Nie wiem jeszcze przy czym, ale pewnie przy bagiecie albo przy jakichś innych, innych wyrobach piekarniczych. Seria wam się podobała, moi drodzy. Ja o tym wiem, no. I też powtórzę się, nie narzekam, broń Boże, tylko mówię, kurczę, że będzie mi brakowało nagrań z tej piekarni, bo cieszyły się one bardzo dużo, dużą popularnością i one po prostu wybiły mi mój kanał. Tak można powiedzieć, że w ciągu dwóch miesięcy przybyło mi trzydzieści tysięcy subskrypcji. To jest bardzo dużo, no ale co? Lecimy dalej, no nie ma co się poddawać, nie ma co się, moi drodzy, smucić. Życie jest piękne, jestem zdrowy, mam dwie sprawne ręce, chęci do pracy, roboty się nie boję, na pewno coś tam sobie ogarnę, ale jeszcze jestem na okresie wypowiedzenia i te dwa tygodnie będę siedział sobie w chacie, odpoczywał naprawdę, aż dostanę wszystkie dokumenty.
Które będę mógł, mógł pokazać w następnej firmie, do której idę nie z polecenia, a większość, dokładnie trzy piekarnie są z polecenia, że mają już mój numer i będę, będę do nich dzwonił, będą wiedzieli, że to ja, bo jestem z polecenia. Powtórzę, mój szef ma znajomych, wiadomo, co mają piekarnię, prowadził, prowadził biznes dwadzieścia sześć lat, też mu smutno, że musi krok po kroku to zamykać, no ale, ale takie jest życie, nie ma co się, co się martwić, moi drodzy, trzeba, trzeba żyć dalej i ogarniać, i ogarniać, moi drodzy. Co tam mamy? Jakieś food trucki? Nie ma nic. National Theatre. Proszę bardzo. No i lecimy, lecimy coś zjeść. Zobaczymy, pokażę wam restaurację, w której będę jadł. A wybieram się do takiej słynnej restauracji. Zobaczymy, jakie będzie jedzenie. Dobre czy takie sobie? No to na pewno wam pokażę. I podzielę się wrażeniami z tej restauracji. O, widać koło. Dobra, lecę. Jak widzicie po menu, jestem w restauracji polskiej Mamuśka. Bardzo duży wybór. Wybór potraw oczywiście polskich. Restauracja znajduje się w Londynie, niedaleko stacji Waterloo. Ja zamówiłem sobie tradycyjnie schabowego z ziemniakami. Schabowy polany sosem grzybowym, bo tak lubię. Do tego kompocik i bukiet surówek. Właśnie wlatuje kompot, tak jak powinno być. Czekam sobie za tym schabowym, moi drodzy. No i za chwilkę zobaczycie, jak on będzie wyglądał. Moim zdaniem jest spoko, wszystko było ok, świeże, tak jak powinno być. Ceny są jakie są, tutaj właśnie widzicie rachunek dwadzieścia trzy pięćdziesiąt jeden, więc myślę, że całkiem spoko. Czosnek, oliwa, cytrynka, jeszcze koper na to pójdzie, mam zamrożony. No i tak wygląda rybka, przykrywam folią. No i do piekarnika, nie? Moi drodzy widzowie, tak, siedzę w chałupie, nie wiem za co mam się zabrać, ale trzeba być pozytywnej myśli, moi drodzy widzowie, trzeba iść do przodu. Czasami tak jest, że coś się w życiu stanie, że pryśnie, idzie fajnie, a ostatni raz powtórzę, że żal mi tej rozkminy przy bagiecie i tylko, nie? I tylko tego, bo w tej pracy w piekarni to, jak wiecie z tego ostatniego odcinka, co mówiłem, nie będę się setki razy powtarzał. Idziemy, idziemy na patio zobaczyć straszny kor.
Moi drodzy, straszny korek, budują, budują, wybudowali ten dom, podłączają gaz, no i tutaj jest taki, taki kor, że masakra, jak tam mój kaktus hiszpański. Przywiozłem go z Hiszpanii, moi drodzy, taki malutki. Tu moje ziomki siedzą, o. No i tak, takie, takie patio. Takie patio, moi drodzy, co tam się dzieje. Bym wyleciał dronem, jakby było można. Chociaż nie mam drona. Ale jakby było można latać, to bym sobie kupił. Śniło mi się, że sobie drona kupiłem. Fajne mieszkania. czterysta tysięcy, trzysta osiemdziesiąt tysięcy. I pod milion też podchodzą, nie? Takie większe. I siedemdziesiąt osiem mieszkań jest oddane dla lekarzy z pontonów. Jest taka polityka, taka polityka, moi drodzy. I tak to wygląda, jak wygląda. Wchodzimy do chałupy. Moi drodzy, życzę wam wszystkiego dobrego, szczęścia przede wszystkim. No i żebyście byli szczęśliwi. Żebyście, moi drodzy, byli, byli szczęśliwi, uradowani zawsze. Rybka zaraz będzie przykryta. Przykryjemy ją. No i kurczę, do pieca, nie? Piec na dwieście stopni. Czekajcie, mam folię? Mam folię. Trzeba ją rozwinąć, ale jedną ręką chyba tego nie zrobię, chociaż przeglądałem sobie ogłoszenia, nie chcę was zanudzać. Ogłoszenia o robotę. Jest ich dużo. Jest dużo i po piętnaście szesnaście funtów na godzinę. Piekarnie, hotele. W takim hotelu sobie spróbować w piekarni, jakby to się pracowało. Mam koleżkę, mówi, że nie narzeka, że jest dobrze, że ma spokój, robi swoją robotę. Nikt mu gitary nie zawraca. I luzik, nie? No, ale zobaczymy. Zobaczymy, moi drodzy. O, zaczyna się trąbienie tych, tych głupków. Boże, jak oni mnie denerwują. Cały dzień mi tu pod chatą trąbią. Niedługo sobie jajka przygotuję i będę ich jajcami rzucał normalnie. Cyk. Rybka będzie na kolację, bo to już mamy szesnastą godzinę, zanim się zrobi. Ziemniaczki zanim dojdą. No to troszeczkę, troszeczkę minie. O Jezu, spadło mi to. Troszkę minie, moi drodzy. O. Pani Marian, otwieraj się. Cyk. No. Tak to wygląda, jak wygląda. Przyprawa. Bardzo lubię tą przyprawę. O. To nie jest żadna reklama, nie dostałem za to pieniędzy, ale przyprawa bardzo, bardzo elegancka. Może jeszcze trochę pykniemy, żeby nie, nie przedobrzyć.
Nie przedobrzyć, kurczę. Moi drodzy, życzę Wam szczęścia, wszystkiego najlepszego, zdrowia, bo jak jest zdrowie, to jest wszystko. Trzymajcie się i czekajcie na kolejny odcinek, który będzie niebawem. Nie wiem, nie wiem na jaki temat, na jaki temat będzie ten odcinek, bo nie wiem. Będzie jakiś spontan. Więc moi drodzy, subskrybuj. Zostaw ślad po sobie w postaci komentarza, mój drogi widzu. No i trzymaj się. Na razie, cześć. Tak, pranie wstawiłem. Obiad robię normalnie. Szok, rybka wygląda tak. Tutaj żoneczce nałożyłem, sobie zjem. Do tego suróweczka, moi drodzy. No i taki obiad na szybkości, można powiedzieć, wleciał. Obiad, kolacja.